Witajcie, kochani. Nie wiem właściwie, od czego zacząć nagrywanie tego filmiku, bo jestem w szoku. <clears throat> No więc na początku chcę powiedzieć, że naprawdę bronię się rękami, nogami przed tym, żeby nie nagrywać filmów o, o tych wszystkich zastrzykowych bzdurach, bo mam nadzieję, że wy macie oczy otwarte i, i sami wiecie, co jest dla was dobre. Natomiast nie mogę po prostu przejść obojętnie od, o, obok tych spraw, jeżeli to jest po prostu maglowane w kółko i, i dotyczy to mnie i wszystkich. I, <clears throat> I gdyby to nie było na tak wielką skalę i gdyby to nie było tak wielkie oszustwo, to ja bym się tego naprawdę nie ruszał, bo no, my wiemy, że ogólnie jest takie ogólnoświatowe kłamstwo, które no, te kłamstwo jest wszędzie. Ja o tym często mówię, że kłamstwo jest wszędzie, ale to, co się dzieje, to jest okropne teraz odnośnie tych zastrzyków. I słuchajcie, nagrywam ten film właśnie o tych zastrzykach, co się dzieje, bo <clears throat> zaznaczam też, że to, co przeczytałem teraz na Facebooku, nie znam tego źródła, nie, nie jestem pewien, czy to jest prawda. Wiadomo, że powstają różne fejkowe wiadomości, różne takie rzeczy, dlatego <clears throat> nie mogę Wam powiedzieć, że jest to stuprocentowa informacja, którą sam po prostu na, na, no, widziałem czy doświadczyłem czegoś takiego, aczkolwiek nie chciałbym tego doświadczać i, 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 i raczej nie skorzystam. Natomiast to, co zaraz się dowiecie, to jest po prostu, gdy, gdy, gdyby, gdy, jeżeli jest to prawda, to to jest po prostu no, obrzydliwe i, i, i szokujące i, i wszystko co najgorsze. Zaraz Wam pokażę, włączę kamerkę, pokażę Wam zdjęcie, bo nagrywam na telefonie, ale mam tutaj laptopa ze sobą. <clears throat> Już Wam pokazuję zdjęcie. Chodzi o to, kochani, że <clears throat> e, może nie wiem, czy to będzie wszystko widać.
I, i jest tutaj no, niewiarygodne miejsca na świecie. Nie wiem, dlaczego akurat tu to wkleili, no ale przeczytam wam. Burdel Funplast w Wiedniu w Austrii zaoferował klientom trzydzieści minut z wybraną przez nich panią w zamian za zaszczepienie się przeciwko COVID dziewiętnaście. No i tu źródło jest podane, jakiś Sky News coś. No i widzimy zdjęcie pana, który mm, plasterek na ręce chyba już ma, czyli jest po zaszczepieniu i teraz tutaj pani, ta pani, którą sobie wybrał, jest tam koło niego, no i zaraz pójdą realizować resztę umowy. Także, także moi drodzy, e, to jest po prostu, no, nie wiem, jak to nazwać. I teraz co, co mi na to powiecie? Jak wy to odbieracie? Bo ja <clears throat> osobiście jestem po prostu, no, e, kompletnie, kompletnie w szoku. Już e, tego bym się nie spodziewał, naprawdę. E, bo, ale wiecie co, jestem w stanie uwierzyć w takie czary, w takie rzeczy, co oni tam robią. Jestem w stanie w to uwierzyć, że, ta, że takie coś może mieć miejsce, ponieważ oni się posuwają, już widzę, to już nie ma, nie ma żadnych granic po prostu. Natomiast no, na własne oczy i uszy słyszałem w Polsce akurat u nas tutaj o tych właśnie, co ja też chyba kiedyś o tym mówiłem wam, o tych mm, konkursach, w których można wygrać jakieś miliony złotych, jakieś hulajnogi, jakieś samochody, jakieś coś tam i to było promowane przez y, sławnych ludzi, takich y, w sensie medialnych, prawda? Czy to wtedy był sportowiec, już nie pamiętam, kto to był, ale to był chyba sportowiec jakiś tam, czy aktor, aktor, ale, ale to różni ludzie reklamują, bez różnicy. E, więc jeżeli ja takie coś widziałem tu, obrzydlistwo, bo to jest obrzydlistwo, kochani, to ja jestem w stanie uwierzyć w następne obrzydlistwo. I nie muszę być chyba bezpośrednim tam świadkiem, bo taka, taka informacja wcale, wcale mnie nie zaszokowała, ale, ale przeszedł, przeszłem na to, przeszedłem, przepraszam, do porządku takiego normalnie dziennego. Od razu ochłonąłem, zaszokował mnie tylko taki pierwszy strzał, natomiast jestem w stanie w to uwierzyć po prostu, no, że takie coś ma miejsce. Ale tak jak mówię, nie, nie wiem na pewno, jest to tylko coś, co przeczytałem w internecie.
Aczkolwiek słyszałem też ostatnio, nie wiem gdzie teraz taką informację, ale to chyba w radio, tak mi się wydaje, albo też na jakimś filmie w internecie, nie wiem, nieistotne. Moi drodzy, ale słyszałem, że gdzieś tam w jakimś anglojęzycznym bodajże kraju <clears throat> da, daje się sto dolarów małoletnim za to, że się zaszczepią, ale warunkiem jest, że osoba dorosła jest właśnie z takim małoletnim. Czy my, kochani, zdajemy sobie sprawę z tego, co to się dzieje? Czy tak naprawdę zdajemy sobie sprawę? Bo jeżeli ktoś po prostu nie, nie otwarł oczu do tej pory, nie widzi, nie widzi, o co tu chodzi i nie zaczął się przynajmniej zastanawiać, co to się dzieje, no to, kochani, bardzo mi przykro, ale z myśleniem ten człowiek nie ma wspólnego chyba nic. Bo <clears throat> jeżeli chodzi tutaj o nasze dobro i zdrowie, bo, bo aż tak dbają, widzimy o nas, że proponują półgodzinny seans, półgodzinny seans z prostytutką w zamian za zaszczepienie się, <laughs> przecież to jest po prostu no, obłęd. No to jeżeli aż tak bardzo zależy im na naszym zdrowiu, no to kochani, <clears throat> powiedzcie mi, czy kiedykolwiek dostaliście sto dolarów albo przynajmniej pięć złotych od jakiegoś lekarza albo od kogokolwiek, co ma rzekomo w cudzysłowie coś wspólnego ze zdrowiem, czy dostaliście jakieś dziesięć złotych czy pięć złotych za to, że on wam powiedział: panie Kowalski, panie Janku, Staśku, Jarku czy, czy Michale, jedz pan czosnek, bo czosnek jest zdrowy, jest to naturalny antybiotyk. Jedz pan czosnek, jak pan zjesz ten czosnek trzy razy w miesiącu, to dostaniesz pan dziesięć złotych. Czy takie coś kiedykolwiek usłyszeliście? Ano nie, ja też nie. Dlatego tu się włącza myślenie. Jeżeli ktoś na wszelkie sposoby, wszelkie możliwe sposoby, oknami, drzwiami wręcz włazi do naszych domów, starając się często ostatnio wymusić na nas takie zachowanie, żebyśmy wzięli jakieś zastrzyki, no to, <clears throat> bo, bo tu są różne strategie, tu są strategie stosowane, jak widzimy, kija i marchewki, prawda? Że albo to się straszy, prawda, albo to się przymusza, albo to się coś obiecuje, albo to się coś już wręcz daje. Więc, kochani, no jeżeli się komuś nie włączyło myślenie w tym momencie, to ja zapraszam do modlitwy do Pana Boga, żeby dał mądrość, prawda? Żeby coś w tym, w tej głowie się ruszyło.
Bo takie rzeczy, co się dzieją, to się w pale nie mieści. I <clears throat> nie wiem, co, co jeszcze, do czego jeszcze się oni posuną, natomiast ym, z chwili na chwilę, z sekundy na sekundę y, jestem przekonany, jestem pewien, że absolutnie, absolutnie podkreślam, nie ma to związku z naszym e, dobrem. Nie ma to, kochani, absolutnie z naszym dobrem. Oczywiście to ma stuprocentowy związek z naszym zdrowiem, ale, ale nie w pozytywnym tego słowa znaczeniu. I mówię to z pełną odpowiedzialnością, aczkolwiek tutaj informacja dla kretynów, którzy weryfikują jakieś filmy mówiące o zastrzykach. Tu informacja dla was, boście są bandą kretynów, dlatego informuję, że ja nie jestem żadnym lekarzem ani żadnym medycznym specjalistą, a to, co mówię, to są po prostu moje osobiste doznania, przekonania i, i to, co ja myślę, i nikogo nie zmuszam do tego, żeby myślał tak jak ja. Ani nikogo nie zmuszam, żeby ktokolwiek coś zrobił albo czegoś nie zrobił. To taka informacja dla was, barany. <clears throat> Bo już nie wiem, czy te filmy są sprawdzane faktycznie przez jakichś ludzi, chociaż nie wyobrażam sobie tego, czy te filmy są sprawdzane przez po prostu programy, które wychwytują jakieś słowa typu szczepionki, typu zastrzyki, czy typu pandemia, czy typu COVID dziewiętnaście. Macie tu całą serię teraz ode mnie tych słów. I na tej podstawie potem jest ten film weryfikowany, wyłapywany i weryfikowany. Aczkolwiek uważam, że żaden program nie jest w stanie zweryfikować przesłania filmu, bo potem są blokady na filmy, w których, w których no, jest mówiona prawda, a są blokowane ze względu właśnie na takie słówka. Także jeżeli któryś z was, kretyni, ogląda ten film, to tutaj macie moje <clears throat> przesłanie, jakie jest. Przed chwilą powiedziałem, że ja nikogo nie nakłaniam, ani nikomu nie zabraniam. Ja tylko mówię, co ja widzę i mówię prawdę. I taka informacja. Także, moi drodzy, polecam włączać myślenie, polecam z całego serca obserwować, polecam być ostrożnym, polecam analizować Wyciągać wnioski i opierać się na logice, kochani, ponieważ Pan Bóg jest Bogiem logiki, pamiętajcie o tym. Jest Bogiem porządku, jest Bogiem dobra i, i, i dobrych wartości. Dlatego obserwujcie, czy to jest dla was dobre. Wyciągajcie wnioski, o to was naprawdę mocno proszę, wyciągajcie wnioski. Nie mówię, że wy macie coś zrobić albo czegoś nie zrobić, że macie wziąć zastrzyk albo tego zastrzyku nie wziąć. Jestem daleki od takich wskazówek, ja tylko mówię, co ja na przykład zrobię lub czego nie zrobię, a ja na przykład nie mam zamiaru brać żadnych medykamentów wymyślanych przez satanistów. Przepraszam, ale nazywam już wszystko po imieniu i to jest dobre. I moi drodzy, to co wy zrobicie, to jest naprawdę wasza sprawa. Pamiętajcie, że nie chodzi też mi o, o jakieś podziały na ludzi takich czy ludzi takich, ponieważ ja szanuję ludzi e, za to, że są ludźmi, stworzeniami e, bożymi. Każdy z was ma inne przekonania, natomiast no, e, nie, nie, nie chcę i nie będę robił podziałów właśnie na takich, którzy chcą wziąć zastrzyk, a na takich, którzy zastrzyku nie chcą wziąć. I mnie często ludzie po prostu bardzo mylą z kimś, z kimś, kim nie jestem. Zapraszają mnie do znajomych, potem są zdziwieni, bo myślą, że znaleźli jakiegoś sojusznika, że ja gdzieś tam pomstuję albo przeklinam wręcz, albo złorzeczę ludziom, którzy chodzą w maseczkach i ludziom, którzy chcą się zaszczepić. Moi drodzy, to jest ich sprawa i ich życie. I wszystkim, którzy czują jakąkolwiek odrazę do tych ludzi, czy jakąś niechęć do tego typu ludzi, to proszę was, kochani, nie róbcie tego, ponieważ niczym nie różnicie się od drugiej strony. Ponieważ jedni nienawidzą tych, bo ci nie noszą masek, a ci nienawidzą tych, bo ci noszą maski. Jesteście po prostu podzieleni. To jest podstęp diabła, który was podzielił. Wy nie możecie się dzielić na takich czy takich. Wy jesteście wszyscy braćmi, ludźmi. I w taki sposób mamy się traktować. To właśnie te satanistyczne rządy mają na celu nas dzielić. My tego nie róbmy. My się musimy tym brzydzić wręcz, kochani. Jeżeli mm, się zaszczepiłeś, to, to wspaniale. Rób to, jeżeli tak czujesz, bracie czy siostro. To jest twoja sprawa. Ale pamiętaj, żebyś nie miał pretensji do kogoś, jak ci się coś zacznie po jakichś zastrzykach dziać. Prawda? Bo nie zbadałeś sprawy do końca.
Bo nie, nie słuchałeś ludzi, którzy tego doświadczyli, którzy pokazywali na filmach, że jakieś mają drgawki, <clears throat> że, że się okropnie czują, że nie mogą chodzić, czy takie podobne rzeczy to się dzieje. Ludzie nagrywają o tym filmy i żałują, że to wzięli, te świństwo. Więc bracie, siostro, e, czy też przyjacielu, przyjaciółko, e, pamiętaj, że robisz wszystko na swoją odpowiedzialność, ale nie miej pretensji do nikogo, jeżeli coś ci się stanie. I nie czuj nienawiści do tych, którzy tego zrobić nie chcą, ponieważ wyobraź sobie, że ta druga strona, e, której tak nienawidzisz za to, że nie chcą tego zrobić, tak samo jak ty dbasz o swoje zdrowie przyjmując zastrzyk, tak samo oni dbają o, swoj, o swoje zdrowie nie przyjmując tego e, zastrzyku czy innych medykamentów. To jest po prostu tylko różnica zdań, że ty chcesz coś zrobić, a oni tego nie chcą zrobić. Ale tak samo jak ty chcesz dbać o swoje zdrowie, tak samo oni o swoje, prawda? A każdy ma wolną wolę i każdy mo- może wybierać, co jest dla niego dobre. <clears throat> Ponieważ to, co jest dla ciebie dobre, dla kogoś nie musi wcale być dobre, bo on tego zrobić nie chce. I to trzeba uszanować. I musicie zrozumieć to, co teraz powiedziałem, te słowa, bo one są bardzo ważne. Nie dzielcie się na jakichś lewych i prawych i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że prawda jest jedna, kochani, jest jeden Bóg, e, który jest sprawiedliwy mm, i my nie możemy robić wśród siebie podziałów, tym bardziej jeżeli uważamy siebie za ludzi wierzących, za ludzi, którzy pochodzą od Boga. Nie możesz pochodzić od Boga, jeżeli nienawidzisz swojego brata. Jeżeli nienawidzisz drugiego człowieka za coś, to ty nie możesz pochodzić od Boga, bo tak mówi Słowo Boże i to jest proste. I nie wmówisz mi czy komuś, że ty, jaki to jesteś wierzący, jeszcze mi powiesz praktykujący, natomiast nienawidzisz drugiego, bo on idzie w masce jakiejś, bo, bo sobie tak zażyczył. On sobie może iść w masce, w okularach, w, w czapce Mikołaja Świętego i, i, i w gumowcach sobie może tak chodzić gdzie chce, bo tak mu się zażyczyło. To nie oznacza, żeby tego człowieka nienawidzieć. Więc od Boga nie możesz pochodzić. Taki człowiek co najwyżej może <clears throat> wzbudzać litość albo być śmieszny w moich oczach. Natomiast nie mogę go za to nienawidzieć. Mogę mu tylko powiedzieć, słuchaj, ściągnij ta czapka i, i te okulary, czy te gumowce, bo śmiesznie wyglądasz w takim stroju. No, ale tu nie chodzi o to, że tego człowieka masz nienawidzieć. Także tak podchodźcie do tych rzeczy.
Widziałem taki, takie fragmenty bo, w, na YouTubie, bo oglądam takie filmy z przeszłości, które prowadzi pani Jaworowicz. Nie wiem, czy pamiętacie to, czy to jeszcze w ogóle leci w telewizji. Nie wiem, czy leci w telewizji, bo nie oglądam telewizji, natomiast to się nazywało Sprawa dla reportera i tam są różne akcje. I wiele, wiele się z tych filmów uczę, wam powiem. To znaczy się no w takim sensie, że wiele tam widzę, wiele mm, rzeczy do mnie trafia. Natomiast y, widziałem właśnie tak tematycznie do tego, co teraz powiedziałem, taki film, gdzie jest zwaśniona rodzina, czy zwaśnieni ludzie w zasadzie. Chodziło tam o jakąś granicę właśnie, jak to Kargule z Pawlakami. No i mniejsza z tym, co, co, o co tam dokładnie chodziło wam, bo to, bo to jest nieważne. Ważne jest, co się dzieje. Przyjeżdża ta pani Jaworowicz z, z ekipą, no i tam filmują, wchodzą do, do, je, do jednych z tych ludzi, z tych stron zwaśnionych, no i tam taka bardzo krzykliwa kobieta jest, akcja się dzieje, przypuszczam, że po tym, co widziałem po tych domkach, to na jakiejś wsi. No i, i wchodzą do tego domu i tam taka krzykliwa kobieta jest. E, ja wiem, może w wieku koło sześćdziesiątki. No i <clears throat> mogę się mylić, no bo to miałem, od zawsze mam problemy z określeniem wieku, no ale tak mniej więcej. No i o co chodzi? I ta kobieta pokazuje i krzyczy do tej pani Jaworowicz, że proszę bardzo, tu mam taką książkę, tu mam taką książkę, ona tam przysięga na Boga, czy coś takiego. Proszę, tu obrazki święte wiszą, tu ma taką świętą książkę, bo chodzi że o to, że ona pokazywała pani redaktor swoje książki święte, jakie ma, pewnie z jakichś pielgrzymek, albo gdzieś, nie wiem, od księdza kupiła, o jakichś tam też świętych, innych dziwnych rzeczach. Oczywiście to nie ma nic wspólnego z, z wiarą w Boga, bo to są religijne rzeczy, tak ja to odbieram, ale biega, krzyczy strasznie, okropnie, taki chaos robi i wyciąga te święte rzeczy, w jej mniemaniu święte oczywiście, no i te rzeczy pokazuje i, i jaka to ona jest wierząca i święta. Ona udowadnia, o to mi chodzi, wiecie o co chodzi. No i <clears throat> a, a Druga strona zwaśniona nagrywała filmy, jak dochodzi do kłótni, pokazywali te filmy, no to ta pani po prostu jest furiatką. Jak wpada w furię, no to, no to wiadomo, nie przebiera w słowach, czy też nawet tam być może w czynach. I taka potrafi być agresywna w stosunku do tej drugiej strony, z, z którymi są zwaśnieni, nie? Z którymi są w konflikcie. No i kochani, także tutaj widzicie, że to, że ktoś ma tysiąc książek świętych z papieżami, maryjkami czy innymi choinkami świętymi, to jeżeli ktoś ma tyle obrazków po ścianach porozwieszanych, może mieć milion. To nie ma nic wspólnego z tym, że on pochodzi od Boga, kochani. A często gęsto jest wręcz przeciwnie, jak, jak możecie sami zaobserwować czasem w życiu, jak jest, prawda? Więc tu taka uwaga co do niektórych, którzy uważają się właśnie za takich świętych ze względu na jakieś tam rzeczy. Dlatego jeżeli twierdzisz, że pochodzisz od Boga, to takich rzeczy nie rób. Nie pozwólmy na to, kochani, żeby nas podzielono na jakichś tych, co jedzą cebulę, a tych, co jedzą czosnek, bo tak to, bo tak to mniej więcej może wyglądać. Więc to, co, to, co dzisiaj wam pokazałem, tam na początku przez chwilę ten film, ten, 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 to zdjęcie właściwie, no to, to się w głowie nie mieści, no. Obserwuję, co będzie się działo dalej, natomiast na razie to zaczyna już przypominać taką wersję cyrku, bo to jest wersja cyrku. W każdym razie wszystko to, co, co się w tej sprawie dzieje, wygląda mi to bardzo podejrzanie. Nie mam żadnych wątpliwości już, że to nie jest absolutnie dla czyjegokolwiek dobra. To jest moje zdanie, powtarzam, dla wszystkich kretynów, weryfikatorów niezależnych, YouTube'owo, facebookowych i tak dalej. <clears throat> Ale to, co widzę, a uważam się za osobę myślącą, więc to, co widzę, myślę, że no na razie jestem w zgodzie sam ze sobą, tak powiem. Nie ma we mnie czegoś takiego, że, że odczuwam, że może jednak nie, że może jednak coś tam. Absolutnie jestem całkowicie przekonany, że to jest Dla mnie, tak będę to mówił może, że to jest dla mnie absolutnie niepotrzebne i zbędne. I nie ma to służyć dla mojego dobra. Natomiast, tak jak mówię, każdy ma swój rozum i, i zrobicie sobie tak, jak będziecie chcieli. W każdym razie nie, jeszcze raz powtórzę, nie dzielcie się na lewych i prawych. Żyjmy w jedności, w zgodzie i tu zwracam się do osób wierzących, bo osoby, które są niewierzące, ciężko mi je by było sprowokować do takiego pozytywnego myślenia w sensie nie kłóć się ze swoim bratem, tak? Ale do osób wierzących zwracam się jak do braci i sióstr i mówię śmiało, że jeżeli jesteś osobą wierzącą, to nie możesz być podzielony z kimś, kto jest osobą też wierzącą, a, ale ty nie nosisz maseczki, a on maseczkę nosi. E, moi drodzy, społeczność Chrystusa nie jest podzielona, więc tutaj nie może być tak samo podziałów. To by było po prostu, no, nie wiem, czy, nie wiem, czy nieśmieszne, żeby, żeby, no, nie wiem, w spotkaniu jakimś braterskim ludzie się po prostu, no, ci poszli na lewo pod ścianę, a ci na prawo, bo ci są w maseczkach, a ci bez. No to, no to o czym my tu mówimy, no? Wyobraźcie sobie takie coś. Także usilna moja prośba do was, przynajmniej wy, przynajmniej osoby wierzące, nie róbcie podziałów. To tyle, moi drodzy, w tym filmiku. Będę obserwować na bieżąco dalej, co się w tym oszołomstwie dzieje. Myślę, że nie omieszkam nagrać kolejnego filmu, jeżeli znowu zobaczę jakiś cyrk. Aczkolwiek myślę, że każdy z Was jest na bieżąco z tym wszystkim, bo macie Facebooki, macie YouTuby i jakieś wiadomości. Oczywiście mówię o wiadomościach spoza, spoza telewizji publicznej, bo tam to jest... Yy, yy, to już nawet nie ma na to słowa, co tam jest. No. Yy, także no, bądźcie ostrożni w każdym razie. Bądźcie ostrożni, bo widzicie sami, co się dzieje. Trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam Was, błogosławię i z Panem Bogiem.